Tak? A tu poznajesz, kto to?
W tym albumie jest wiele wspomnień,
Mały Maciek. To był twój chrzest z mamą i tatą.
ale także te mniej radosne.
Pierwsza reakcja to były nieprzespane, przepłakane noce.
W trakcie badań prenatalnych Katarzyna Zielińska dowiedziała się, że jej dziecko będzie mieć wadę wrodzoną. Diagnoza była szokiem. To rozszczep kręgosłupa. Lekarz przedstawił dwie opcje. Czekać i operować po porodzie lub działać jeszcze w łonie matki. 15 lat temu to wciąż była nowość.
Nie była to szybka decyzja, ale w momencie, kiedy zostałam zakwalifikowana do operacji, nie zawahałam się już.
Z pomocą przyszli lekarze ze Śląskiego Centrum Perinatologii, Ginekologii i Chirurgii Płodu w Bytomiu, którzy zoperowali rozszczep kręgosłupa. To jedna z najczęściej występujących chorób wrodzonych u dzieci. Statystycznie lekarze diagnozują ją u 5 na 1000 noworodków.
Rdzeń kręgowy jest na poziomie najczęściej nisko, na poziomie kręgosłupa już lędźwiowego i krzyżowego wynicowany, nie przykryty ani skórą, ani mięśniami, ani oponą. W związku z tym on jest narażony.
Najważniejsze, aby wadę zdiagnozować jak najszybciej.
Zabieg taki przeprowadza się między 21 a 25 tygodniem ciąży. Co tutaj szalenie istotne jest, że po 25 tygodniu ciąży takiego zabiegu już przeprowadzić nie możemy. Zamyka się nam okno terapeutyczne.
W trakcie operacji lekarze zamykają rozszczepiony kręgosłup, odtwarzają ubytek tkanek. Pole operacyjne to nie więcej niż 8 cm2. Profesor Janusz Bohosiewicz przeprowadził ten zabieg jako pierwszy chirurg w Europie. Podkreśla, że wady nie da się w 100% wyeliminować, ale to i tak diametralnie wpływa na jakość życia pacjentów.
My, operując ten płód, musimy sobie zdawać sprawę, że my nie wyleczymy całkowicie tego dziecka, ale my poprawimy jego funkcjonalność.
To przede wszystkim o 50% mniejsze szanse na wystąpienie wodogłowia, ucieczka przed trwałą niepełnosprawnością czy ochrona przed dużo bardziej skomplikowanym leczeniem po narodzinach.
Amerykanie oszacowali, że dzieci nieoperowane przed urodzeniem, po urodzeniu są przynajmniej sześciokrotnie operowane z różnych powodów.
Bytomska placówka to pierwsza w Polsce i wciąż jedna z nielicznych w Europie zajmująca się tą metodą leczenia. W ciągu 20 lat lekarze pomogli ponad 200 pacjentom. Średnio wykonują 15 zabiegów rocznie. Karol Barłowski, Aktualności.